Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardowo Kozaczeq, witam was w kolejnym filmiku na, filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj wracam do czegoś, z czego nie nagrywałem tak naprawdę jakieś pół roku, chyba, no mniej więcej. Słuchajcie, mianowicie chodzi mi oczywiście o zdrapki. Słuchajcie, dzisiaj zaopatrzyłem się w zdrapki, których wcześniej na moim kanale nie było. Mianowicie jest to zdrapka Szybkie pięćdziesiąt oraz zdrapka y, Super trzynaście. Także to słuchajcie, myślę, że możemy... Y, o widzicie, jest. Myślę, że możemy przechodzić do, do drapania. Słuchajcie, więc tak, witam was już tutaj z, teraz z innej perspektywy. Słuchajcie, pierwszą zdrapką, którą sobie dzisiaj zdrapiemy, będzie zdrapka o nazwie Szybkie pięćdziesiąt. O co w niej chodzi? Chodzi mi o to, że musimy zdrapać pole gry, czyli to całe tutaj zielone. Musimy tam znaleźć trzy takie same e, kwoty i wtedy ją wygrywamy. I to na końcu dodatkowo jeszcze mamy pole z bonusem, czyli musimy e, zdrapać tutaj i musimy znaleźć tutaj pięćdziesiąt złotych, więc co? W sensie myślę, że możemy zacząć drapać. Dobra, słuchajcie, mamy mamy pięć, zobacz, zobaczcie, mamy, mamy pięćdziesiąt złotych, uwaga, lecimy do góry, mamy, mamy dwa złote, mamy pięćdziesiąt tysięcy. No powiem tak, gdyby chociaż było dwa złote, fajnie by było, bo wtedy by się nam zdrapka zwróciła. Uwaga. Mamy, o, czekajcie, mamy pięćset złotych, to nie. No nie, pięćdziesiąt tysięcy. Dobra. Mamy dwójkę, no kurde. Fajnie by było, jakby chociaż ta dwójka była. Jest, słuchajcie, dobra, mamy to, słuchajcie. Mamy dwa złote. Także słuchajcie, zdrapka nam się zwróciła. Więc jest super, bo nam się zdrapka zwróciła. Bo jak widzicie, zapłaciłem za nią dwa złote. Także fajnie, bo nam się zdrapka zwróciła. Okej, no słuchajcie, jak widzimy, no wygraliśmy. Więc okej, więc fajnie. Bo mi się zdrapka zwróciła. Także jest to na plus. Co słuchajcie, to oczywiście ja wydrapię sobie całą. No, powiem tak, wiecie co? Fajnie, że miałem taką przerwę od zdrapek, bo udało mi się właśnie wygrać w zdrapce, więc to jest akurat fajnie, bo miałem długą przerwę i udało mi się właśnie w niej wygrać. Także słuchajcie, jak widzicie, mamy dwójkę, czyli wygraliśmy. I słuchajcie, teraz mamy jeszcze pole bonus z bonusem, uwaga. I co tu mamy? Mamy worek, czyli nic nie mamy w bonusie, ale to trudno. Dobra, słuchajcie, w każdym razie mamy zdrapkę, która nam się zwróciła, więc pięknie. Słuchajcie, teraz lecimy sobie z, z drugą zdrapką. Mianowicie, słuchajcie, jest to zdrapka yy, Super trzynaście. Słuchajcie, jeżeli teraz możemy zrobić tak, bo w tym odcinku po przerwie zrobiłem tylko dwie, mam tylko dwie zdrapki. E, jeśli by na przykład było e, spore zainteresowanie, czyli dobra, załóżmy, że jak zostawicie pięć łapek w górę na razie, to zrobię e, No, nagram następną część właśnie ze zdrapek i tam będzie tych zdrapek więcej. Yy, tam będzie, o słuchajcie, każda łapka w górę. Nie, nie, no, zrobimy, zrobimy tak, żeby, żeby was zachęcić. Każda, każda łapka w górę to będzie dodatkowa zdrapka na odcinek, czyli jeśli zostawimy na przykład, jeśli, jeśli na przykład zostawicie e, na przykład, nie wiem, dwie łapki w górę, to w następnym odcinku będą cztery zdrapki, także słuchajcie, lecimy, uwaga. A właśnie, o co chodzi w tej zdrapce, bo to jest nowa zdrapka. Chodzi o to, że musimy zdrapać całe pole gry, musimy znaleźć trzynastkę i wygrać, wtedy wygrywamy kwotę, która jest przy niej. Powiem tak, e, trzynastka na ogół jest pechowa, ale zobaczymy, może mi się poszczęści, uwaga, lecimy. Dobra, słuchajcie, gra pierwsza. dwadzieścia siedem, czyli to nie moja liczba. Mamy tak, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści dwa, czterdzieści sześć i dwadzieścia, no. Niestety, tu się niestety nie, nam nie udało wygrać, niestety. Także ta, ta zdrapka niestety chyba, no, nie była szczęśliwa, więc tą możemy wywalić. No, słuchajcie, no niestety to się nie udało. Także podsumowując dzisiejsze zdrapki, yy, wydałem na nie cztery złote, cztery złote. Yy, wydałem na te zdrapki cztery złote, a wygrałem dwa, czyli nadal jestem, yy, jestem dwa złote na minusie, także fajnie, że jesteśmy, ale powiem tak, mogło być gorzej, bo mogłem, mógłbym nic nie wygrać, ale coś wygrałem, więc o tyle plus, że chociaż coś wygrałem.